Majnowiecki też pisz, co?
Mati, bardzo smutna wiadomość.
To.
Mój czarny wiatrak umarł.
No nie, spalił się?
Teraz jest biały. No, spalił się. Hmm.
Jak mógł się spalić i... Co?
Co?
Czemu on jest biały po tym, jak się spalił, co?
Nie, teraz mam biały, mam inny, debilu.
A masz biały, dobra.
<laughs> Ja
Bo ja zrozumiałem, że się spalił i teraz jest biały. Ja mówię, ale przecież...
<laughs>
Jak się coś pali, to raczej jest potem czarne, takie zrobione, a nie kurwa białe.
Dzień dobry.
Za marzenia nie karają. Ała. Ale jesteś wkurwiony, Jezu, odejdź. O Boże. Ała.
Każdy chyba jest.
Side now?
Yeah, I got this over.
Sheesh.
Coś O W P? Blue?
A W P? Okej.
No.
Okej.
No poświęciłem się.
Kurwa, pod heavenem.
Above there.
Nie.
Minus one twenty on Jett.
Bro, strong solo.
Hajnia! Sorry. Wow. Okej.
Ej, ma ulta? Chodzi za winklem, winklem. Postawiłeś ścianę.
Okay. <coughs> G G.
No mówię, skąd? Dobry.
Co jest?
Oj, to mogło być.
Zajebistym pomysłem.
Następnym razem trochę, trochę niżej.
I trochę szybciej.
Trochę mocniej. A nie. Nie rotuj, Marcel, bandyto.
Pomocy potrzebuję mentalnej, psychicznej.
Teraz
Pomóżcie mnie, teraz pomarajcie, się, po, powiedzcie mi coś miłego.
jesteś gejem. O kurwa,
W łeb. Ma wandala, uważajcie.
Zostawię.
O!
Chuj.
O, chłop.
Jest I am.
<laughs> Na zdrowie.
Na zdrowie, mordo.
Dzięki.
<laughs> Co jest?
Nie? Ja zabiję twoich teammateów. Jesteś pewna?
Staza. O Jezu.
Ała, ała.
Jesteś pewna, że ja zabiję twoich teammateów? Jesteś tego pewna? Marcel, dwóch jest za, dwóch jest jakby za winklem, Marcel. Jeden jest chyba C T. Jeszcze jeden za winklem, na prawo. Oj, nieważne. Ale ładnie dałeś. Ale dostała. Zaraz na blisko spróbuję kogoś zaraz zaraz.
That was mid.
No.
Od shorta może być, nie?
Patrzę ci. Plecy mogę ci patrzeć.
Już mi na chuja popatrzeć na OnlyFansach. Reyna na... Reyna jest... Reyna idzie okno, Reyna idzie okno. Reyna będzie w oknie, może być u ciebie.
E, Spajka ma.
Leczę cię. Reyna może być u, Reyna może, może być u ciebie, będzie.
Ta. Jest.
You can respawn.
Ja, ja wiem, wiem. Nie trafiłem. Trzymaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się.
To ja...
Ja, ja dopiero strzelę, to wychyli się, nie, schowaj.
Problem w tym, że spajka wzięła.
No.
Jest, strzela we mnie, możesz ten.
A bo ty leżysz.
Faster, faster, faster.
Nieważne.
Dawaj, Marcel.
Wstaję.
Nie trafiłem, jest cały czas tam u góry. Nice. Nice. Ostatnia jest na, ona jest na, na sajcie, na site poszła. Easy! Easy.
Co jest?
Bydgoszcz Gaming, Bydgoszcz Gaming, lecimy.
Problem.
Good job, nice refer.
Seç revive mi?
No i...
Oh.
Widziałem.
Revive.
No, that's you, that's you, yes, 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 yes.
No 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 left left left. Orospu çocuğu.
A, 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 a. Przepraszam, że próbuję, ale to jest tak śmieszne. <laughs>
Gel çık gel. Al ultiyi al.
Heaven idą. C T.
O!
Heaven. Aj! Minus osiemdziesiąt, minus osiemdziesiąt jet. Co? <laughs> Kot. Kot wisi.
Hangi gireceksin? Elbow.
Kotem się bardziej zająłem.
To. To ważniejsze.
Mogę ci...
Może, może, możemy się, Marcel, podzielić. Ja mogę robić ten, ja mogę robić dubbing, a ty będziesz robić dźwięki do skinów.
<laughs> Tak.
A Monty będzie robić dźwięki broni.
Krywer może robić dźwięki, dźwięki kroków. <laughs> Jezus Maria. Boże.
Pu, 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 pu.
Umarł. Umarłbym w takiej
<laughs>
Ja bym nie strzelał, bo mu...
Uwaga, na, na, nadchodzi shorty.
Jezus Maria. Ja bym, ja bym, ja bym, ja bym nie mógł,
Bekle bekle. Ay gelsin gelsin bekle.
ja bym nie mógł strzelać, bo ten, bo bym ze śmiechu umierał cały czas.
Gel. Tamam.
A widzisz, jaki mam wynik? Haha. Aha, fajne.
Gdzie ty jesteś? Yo, man. My man is having sex. Przepraszam. <laughs>
Tak.
İyi beymiş kanki. Kaç tane be?
Wiem, wrogów na A.
One enemy remaining.
Blue!
Daj mi ace'a. Dzięki, bro.
Nie masz Ace'a.
Bedroom bedroom.
A nie mam ace'a. I check, don't worry.
I zobacz Blue.
Sage go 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 go.
Shut up, shut up.
Go Afrika go.
You are African, shut up.
Go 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 go. Nice.
Shut up!
Elbow elbow.
There are elbow, elbow, elbow already.
Sage elbow.
One enemy remaining.
Nice good job.
Blueshito. Ostatni to jest nieważne.
Echo Hunter Sage.
Co chłop teraz robi? Ja jego. Cats Gaming po prostu.
Cats Gaming! Hangover equals skill! Shit!
Blue.
Proszę. Możesz wycofać, Marcel.
O, podeszła już.
One enemy remaining. Spike down.
Nie, ja, ja muszę skończyć, bo ja się zmęczony robię.
Marcel, idziemy grać na Fortnite Battle Royale.
Co to był za głos?
Okej.
Idziemy się jeszcze bardziej wkurwić.
Jest! Jest!
Yes! Yes! To dobrze.